Dzień dobry, witamy ponownie w drugiej odsłonie, w drugim odcinku konkursu o historii naszego miasta tysiącletniego. Dzisiaj znajdujemy się na dziedzińcu Zamku Przemyskiego. Wraz ze mną jest, no, można śmiało stwierdzić, najbardziej znany w naszym mieście archeolog, bardzo zasłużony dla naszego grodu, <laughs> pan Andrzej Koperski. I tutaj przedstawimy historię miejsca, w którym się znajdujemy, tak ważnego dla naszego miasta, a pan Andrzej przedstawi krótką historię, a wcześniej zada pytanie.
Proszę opisać zabudowę Grodu Przemyskiego przed Zamkiem Kazimierzowskim.
Drugie pytanie jest następujące. Jak nazywał się starosta przemyski, który w wieku XVI dokonał przebudowy Zamku Przemyskiego na polecenie królów polskich?